Cześć, witajcie na moim kanale. Notatnik jest, telefon jest, kaweczka jest, jestem ja, Wy również, więc zaczynamy odcinek Q&A. Zadawałyście mi pytania na Instastory wczoraj i przedwczoraj. Bardzo Wam dziękuję za duże zaangażowanie. Wybrałam te najciekawsze pytania, które myślę, że wniosą coś na kanał i też będziemy mogły podyskutować razem, rozwinąć temat w komentarzach, także zapraszam Was do konwersacji ze mną i już nie przedłużam, zaczynamy. Przeglądając od Was pytania, zauważyłam, że mnóstwo zahacza o relację moją z kolarzem. Ogólnie pytacie o miłość, o porady. Jestem naprawdę <laughs> bardzo miło zaskoczona, że chcecie jakby uzyskać odpowiedzi właśnie ode mnie, ponieważ jak wiecie, w tym temacie akurat u mnie było tragicznie. Bym powiedziała, że każda dziedzina mojego życia była ok, a jeżeli chodzi o miłość, to kompletne dno. Więc w tym momencie, kiedy tworzę związek od kilku dosłownie miesięcy, takie pytania są dla mnie zaskoczeniem, ale też jest mi niesamowicie miło, bo chyba po prostu widzicie, że jestem szczęśliwa, że znalazłam odpowiednią osobę, więc z chęcią na te pytania odpowiem. Ja mam nadzieję, że ten filmik nie będzie trwał milion lat, więc trzymajcie za mnie kciuki, żebym się tak nie rozgadywała, ale myślę, że też są tutaj tematy, które warto podjąć. Pierwsze pytanie, jakie są Twoje rady na udany związek? Jak dbacie na co dzień o Waszą relację? Słuchajcie, jeżeli chodzi o mój związek, tak jak wcześniej mówiłam, trwał kilka miesięcy. Ja analizując swoje związki wiem już jedno, że kompletnie, i teraz może ludzie będą się śmiać, bo wielokrotnie tutaj coś mówiłam na kanale i to teraz może się kłócić, ale doszłam do takich wniosków, człowiek uczy się całe życie, że nie jest ważne, słuchajcie, w tym momencie dla mnie już wiek, nie jest ważne pochodzenie, nie jest ważne wiele rzeczy, a najważniejsza jest szczerość, dobre zamiary i właśnie ta miłość. Jeżeli są te filary, to wszystko się uda, ale przede wszystkim szczerość, opiekuńczość w tym związku i żeby wszystko było jasne, dużo rozmawiać, dużo wyjaśniać, przechodzić również na kompromis. I ja myślę, że to jest właśnie klucz. I kiedyś już na kanale mówiłam, że żeby tworzyć dobry związek, to trzeba wnieść do niego dobrą energię, czyli wcześniej ja byłam taką osobą, która siebie kochała. Nie samouwielbienie, ale po prostu siebie akceptowała, kochała, więc ja do tego związku wniosłam mnóstwo miłości, którą miałam do samej siebie. Przeniosłam ją również na drugiego człowieka.
Tak samo Hubert wniósł pozytywną energię tego związku i połączenie tych dwóch sił trochę brzmi jak Power Rangers, z połączenia tych mocy, a nie, to było, poczekajcie, jak to się nazywało? Kapitan Planeta, z połączenia tych mocy powstaje to i to. Także właśnie z połączenia tych dwóch sił, tej dobrej energii powstała miłość i taki bardzo fajny związek. Nie chcę mówić trwały związek, bo wiecie, różnie bywa, ale ja mam nadzieję, że to przetrwa i tak będzie cały czas. Dlatego też mówię, szczerość, autentyczność, dużo rozmów i wniesienie pozytywnych emocji i wtedy to, myślę, pójdzie do przodu. Taka jest moja odpowiedź i myślę, że się ze mną zgodzicie. A właśnie a propos, bo często też mnie pytacie, czy ja się kłócę w ogóle z kolarzem. Oczywiście, że tak. I wydaje mi się, że każdy związek jest zdrowy, kiedy się kłócicie i nawet tak zdrowo pokłócicie. Bo jeżeli człowiek się kłóci, to znaczy, że mu zależy, bo są tam jakieś emocje. Jeżeli wszystko jest idealnie, zawsze się cieszycie, nigdy nic sobie nie powiecie, to znaczy, że coś jest nie tak, że być może, wiecie, milczycie na pewne tematy. Takie jest moje zdanie, więc w każdym zdrowym związku powinny być kłótnie. Oczywiście nie codziennie i nie po ileś godzin, po czym się nie godzicie, ale co jakiś czas, żeby rozwiązać konflikty, tak mi się przynajmniej wydaje. U nas też te kłótnie są, ale tylko dlatego, że nam zależy, że chcemy coś zmienić i czasami się zdenerwujemy i powiemy sobie coś. Także tak, już teraz nawet są kłótnie. I właśnie tutaj mam bardzo fajne pytanie, jak podczas gdy byłaś singielką, dawałaś sobie radę z brakiem tej drugiej osoby? I tu jeszcze jest kontynuacja tego pytania. Chodzi mi o to, jak być szczęśliwym, jakby samym ze sobą i cieszyć się życiem. Pamiętacie, ja nagrywałam takie Q&A, w którym mówiłam, że jestem singielką i że jestem szczęśliwa. I wtedy absolutnie nie kłamałam, bo tak było. I muszę Wam powiedzieć, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. I taka jest prawda, że w każdym momencie swojego życia, obojętnie czy jesteście w związku, czy jesteście same, powinnyście być szczęśliwe i powinniście sobie jakoś radzić. I moje drogie, jak ja byłam singielką, to byłam szczęśliwa, bo w tym momencie, w którym wtedy byłam, absolutnie nie potrzebowałam mężczyzny do szczęścia, bo miałam z mężczyznami złe doświadczenia, więc jakby wkraczanie w związki powodowało u mnie smutek, więc wolałam realizować się sama, wolałam żyć swoim życiem, realizować pasję i tak dalej, i tak dalej, ale bez tej drugiej osoby i było dobrze. Natomiast wiecie, na ten moment wtedy było okej, ale jak poznałam Huberta, to zobaczyłam, że można być jeszcze bardziej szczęśliwszym, że może być jeszcze lepiej, rozumiecie? To tak jak ktoś żyje na dobrym poziomie, to tak przykładowo podam, finansowym powiedzmy, i nagle spadają na niego miliony i widzi, ile jeszcze może zrobić dzięki tym dodatkowym funduszom, Że może pojechać jeszcze w miejsca, w których nigdy nie był, a być może marzył, ale wiecie, zawsze mówił, że nie chciał tam jechać, no to wtedy jakby otwierają się oczy, ile jeszcze można zrobić. I tak samo było u mnie z miłością, że było świetnie, naprawdę ja czułam się super i to, że mówiłam Wam, o ja jestem szczęśliwa, nie potrzebuję facetów, to nie była ściema. Ja po prostu bardzo marzyłam również o rodzinie i dzieciach, ale to absolutnie nie była ściema, że źle się czułam, bo było dobrze, ale teraz jest po prostu pełnia szczęścia. Także no teraz czuję się najlepiej. No i właśnie wracając do tego pytania, jak dawałam sobie radę z brakiem drugiej osoby, to nie było tak, że ja sobie nie dawałam rady i że w ogóle w mojej głowie pojawiała się taka myśl, o Jezus, jak to by było, gdybym była. Po prostu znajdowałam się w tym czasie, w tym miejscu i nie myślałam, jakby to było gdyby. Bywały dni, że było mi po prostu przykro po ludzku, brakowało mi po prostu człowieka, nie tyle faceta, to co człowieka, żeby się do kogoś przytulić, wyżalić. I na pewno tu w tej materii, w tym tutaj było niefajnie. Natomiast ogólnie funkcjonowałam bardzo dobrze i radziłam sobie świetnie. Więc jeżeli miałabym jakąkolwiek dać poradę dla singielek, to cieszcie się z tego, co macie. Jest mnóstwo plusów bycia samemu. I powiem Wam tak, są plusy bycia w związku i są plusy bycia singielką. Trzeba po prostu te plusy znaleźć. Jak ja byłam singielką, to mogłam się realizować, miałam mnóstwo czasu wolnego, wiecie. Byłam bardziej myślę kreatywna niż teraz. A teraz czasami tego czasu mi brakuje, to jest jeden minus. Czasami chcę pobyć sama, a nie mogę. Także wiecie, że chciałabym po prostu mieć kompletnie czas wolny, bez telefonów, bez odzywania się, bez kocham cię i skupić się tylko na sobie, a nie, bo muszę pamiętać o tej drugiej osobie. Więc no to ma swoje minusy, plusy, także znajdźcie plusy i bądźcie szczęśliwi w tym momencie, w którym jesteście, a nie dążcie do tych stereotypów, że jesteście singielką, wszyscy mają rodziny, to wy musicie mieć rodzinę. Nie. Czasami różne drogi pisze nam życie i może właśnie wy powinnyście być singielkami. Może tak powinno być. Nie ma co się nastawiać. Widzicie, ja byłam singielką, teraz jestem w związku i jestem szczęśliwa. Ale jeżeli bym nie była w związku, to też bym była szczęśliwa, bo ja zawsze patrzę na życie pozytywnie i wyciągam z niego jak najwięcej, obojętnie w jakim punkcie życia nie jestem. No i kolejne pytanie. Czy masz zamiar zrobić kurs certyfikowanego trenera personalnego albo dietetyka? Słuchajcie, ja mam wiele zainteresowań. Jednym z nich jest sport. I szczerze nie chciałabym, ponieważ teraz mam o wiele ciekawsze projekty w głowie, aniżeli bycie trenerem czy właśnie dietetykiem. Ale jeżeli życie zmusiłoby mnie do innych wyborów, To mam różne drogi, bo to też są moje zainteresowania i nie widzę problemu, żeby zrobić sobie kurs na dietetyka czy właśnie trenera. Myślę, że też byłabym w tym dobra, bo ja do wszystkiego, do czego w życiu się przykładam, robię to naprawdę dobrze, tak <laughs> mi się przynajmniej wydaje. Raczej może nie tak, bo to zabrzmiało niefajnie. Do wszystkiego się przykładam w życiu i staram się robić to na 100%, a czy to dobrze mi wychodzi, to nie wiem. No jeżeli właśnie chodzi o kursy, to myślę, że mogłabym zrobić, ale na razie nie potrzebuję. Na pewno nie chciałabym chyba być trenerem personalnym, chociaż sporo osób mówi, że bardzo dobrze sobie radzę na treningach i dlaczego nie chciałabyś motywować ludzi, że masz taką siłę, taką energię, że byłoby to fajne, ale to nie ten moment. Nie czuję, żeby to teraz miało nastąpić. Wybaczcie mi, jeżeli będziecie słyszeć coś za oknem, ale sąsiad postanowił wiercić, czy nie wiem, kosić trawę, nie znam tego dźwięku, jest jakiś taki dziwny, więc jeżeli będziecie coś słyszeć, to przepraszam Was, ale nie jest to ode mnie zależne. A wracając do Q&A, to widzę, że jest więcej pytań, a jeżeli chodzi... W ogóle jakieś mam tutaj dzisiaj baby hair, cały czas mi przeszkadzają na twarzy. Jeżeli chodzi o pytania związane o kolarza i mnie, jest więcej pytań i mamy takie pytanie. Czy dla Ciebie ważne jest, czy Twój facet ma dużo pieniędzy? Szczerze. Szczerze do bólu, ponieważ na każde tutaj pytanie, słuchajcie, odpowiadam szczerze i zawsze z Wami jestem szczera, więc w tym przypadku będzie tak również. Ja absolutnie nie mam powodu, żeby kłamać na tej płaszczyźnie. Słuchajcie, moje drogie, dla mnie pieniądze są ważne i nie będę oszukiwać. Natomiast w kontekście związku absolutnie nie mają one dla mnie znaczenia. Dlaczego? Podam Wam dobry przykład, ponieważ wyobraźcie sobie sytuację, że korzystam z faktu, że ktoś jest bogaty i tylko dlatego z nim jestem. Kiedyś te pieniądze się stracą, przepadną i zostaje nic. Bo uczucie przetrwa, a wiecie, pieniądze przepadną. I co wtedy miałoby się stać? No dla mnie byłaby to tragedia. Ja sobie nie wyobrażam być w takim związku opartym tylko i wyłącznie na pieniądzach. Co innego, jeżeli facet jest i bogaty, i fajny, i w ogóle wszystko super rewelacja, to nie przeszkadzałoby mi to oczywiście, no bo nie wiem, czy komukolwiek przeszkadzałoby, że ich facet dobrze zarabia, natomiast nie jest to warunek dla mnie konieczny, żeby z kimś być. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi.
I tak samo podam Wam dla przykładu, że jak w przyszłości analizuję swoje związki i miałam kilka takich propozycji, które miały się opierać tylko i wyłącznie na pieniądzach, to teraz, uwierzcie mi, siedziałabym sobie tutaj w wielkiej willi i z Wami rozmawiała, bo tak też mogło być, ale ja z tych propozycji nie skorzystałam, ponieważ to nie było ani krzty miłości, nie było uczucia i dla mnie to było kompletnie bez sensu. Dlatego, jak widzicie, tak wybrałam w życiu, że nigdy nie patrzyłam na to. Zawsze liczyło się dla mnie uczucie. Także odpowiadając i podsumowując tutaj to pytanie, tak, pieniądze są ważne, ale nie w kontekście związku, żeby tylko na nim go opierać. Uważam, że zarówno jedna osoba, jak i druga w związku może zarobić, można tworzyć bardzo fajny, trwały związek, gdzie i kobieta dobrze zarabia, i facet, i wtedy myślę, to jest fajne i nie jest ten facet obciążony. Taka jest moja odpowiedź. I kolejne pytanie znowu o kolarza i nasz związek. Jak daleko mieszkacie od siebie z kolarzem? Jak sobie radzicie w związku na odległość na co dzień? To prawda, nie mieszkamy obok siebie, mieszkamy ponad 100 km od siebie i powiem Wam znowu szczerze, ja na przykład sobie <laughs> nie radzę. I tak samo zresztą kolarz. My tak bardzo się w sobie zakochaliśmy i tak bardzo nie widzimy w tym momencie świata poza sobą, że jak najszybciej musimy to zmienić. I jest kilka przeszkód, ale jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to będziecie widzieć filmiki, vlogi z naszego wspólnego miejsca i będziecie widzieć też, właśnie tak jak zapowiadałam wcześniej, te filmiki kulinarne, kiedy będziemy już po prostu razem cały czas. I bardzo bym chciała, bo to jest jedno z moich największych w tym momencie marzeń, nie wliczając innych zawodowych. Także no banalne marzenie, ale myślę ważne życiowo. Nie mam już pytań, tylko stwierdzenie super z Ciebie kobitka, bardzo mi miło. Dalej, czy myślisz, że mężczyźni boją się silnych i niezależnych kobiet? Ja teraz powiem Wam tak, nie wiem dlaczego do mnie ktoś zadał to pytanie, ale może sugerował, że jestem taką, nie wiem, silną, niezależną kobietą, bo myślę, że gdzie poniekąd mam takie cechy, natomiast ja odpowiem inaczej na to pytanie. Uważam, że nie tyle mężczyźni, co ogólnie ludzie boją się silnych i niezależnych ludzi. <laughs> Ludzi, chciałam powiedzieć. Ludzi, tak? Silny i niezależny człowiek zawsze jest zagrożeniem na wielu płaszczyznach, zarówno zawodowej płaszczyźnie, poczekajcie, bo jest jakaś...
Słuchajcie, ciężarówka z traktorem? <laughs> Nie, dobra. Okej, teraz mogę mówić. Silni, niezależni ludzie zawsze są zagrożeniem dla innych, niezależnie czy jest to płaszczyzna zawodowa czy społeczna, po prostu zawsze gdzieś tam są indywidualistami i no, trzeba na nich uważać. Dlatego ja uważam, że ludzie ogólnie boją się takich ludzi. Absolutnie nie jest tak, że tylko mężczyźni, ale czy tacy ludzie są fajni? Oczywiście, że tak. I myślę, że każdy człowiek powinien być silny i niezależny, bo w momencie, kiedy ja bym została teraz sama i kolarz by umarł, to ja muszę sobie w życiu poradzić. Ja sobie nie wyobrażam sytuacji, kiedy ja płaczę za nim całe lata i nie mogę powstać, bo życie jest tak trudne, że trzeba sobie dać radę, więc myślę, że należy być silnym i niezależnym, a mężczyźni? Może odpowiadając na to pytanie, myślę, że co niektórzy się boją, bo są takie typy mężczyzn, którzy wolą podporządkowaną kobietę sobie. Natomiast ja bym wtedy nie nazwała ich mężczyznami po prostu, więc myślę, że prawdziwy mężczyzna silnych i niezależnych kobiet się nie boi, a są one dla niego wyzwaniem. Tak odpowiem. Mamy teraz wiertarkę, słuchajcie, ale myślę, że jej nie słychać, bo jest taka tak z daleka. <laughs> Okej, kolejne pytanie. Alicjo, czy korzystasz z jakichś zabiegów kosmetycznych na twarz? Powiem Wam tak, nie, ale zaczynam żałować, bo jak patrzę teraz sobie na YouTube, to każda dziewczyna sobie coś robi. A to sobie wypełnia zmarszczki mimiczne, a to sobie wszczykuje kwas w usta, a to sztuczne rzęsy, doczepione włosy i ja zdaję sobie sprawę, że jakbym zrobiła sobie to wszystko, czyli doczepiła sobie włosy, nie wiem, rzęsy, usta, zrobiła i wszystko, to wyglądałabym zdecydowanie lepiej. Ale czy ja chcę tak wyglądać, to jest pytanie i chyba nie. Chyba właśnie czuję się dobrze ze sobą, kiedy jestem naturalna i też taką pokochał mnie kolarz. W związku z tym nie chciałabym robić sobie żadnych inwazyjnych zabiegów, ale takich kosmetycznych, bo rozumiem, bo tutaj nie ma słowa jakichś, nie wiem, chirurgicznych czy inwazyjnych mocno. To tak czasami robię sobie mikrodermabrazję czy jakieś peelingi, natomiast jest to tak rzadko, że uważam, że to i tak by jakoś nie szczególnie wpłynęło na stan, który obecnie widzicie, więc jest to od czasu do czasu dla relaksu. Teraz załatwmy takie szybsze pytania. Kochana, czy nakładasz makijaż codziennie? Jesteś dla mnie dużą inspiracją w kwestii dbania o siebie. Jest mi bardzo miło <laughs> coś takiego słyszeć. Naprawdę Dziękuję. Tak, nakładam makijaż codziennie z tego względu, że po prostu to jest już mój taki rytuał. To jest moje też przyzwyczajenie, lubię swoją twarz w makijażu. Czasami jest to mocniejszy makijaż, czasami lekki, ale zawsze coś na tej buzi mam. Dobrze, kolejne pytanie. Poczekajcie, bo mi się zablokował telefon. Jak dbasz o zęby? Nie robię kompletnie nic, <laughs> czyli w sensie, że myję te zęby, ale nie robię dodatkowych zabiegów. Codziennie myję je rano, wieczorem, czasami po południu, i również chodzę co jakiś czas, co pół roku na piaskowanie zębów i czyszczenie kamienia. I to jest wszystko, co robię. Tak właśnie dbam. Kolejne pytanie. Poznań to Twoje rodzinne miasto dzieciństwa? Tak, jest to moje rodzinne miasto, tam się urodziłam. Widzę, że bardzo <laughs> lubicie temat miłości, bo jest kilkadziesiąt <laughs> pytań. Kiedy ślub? Alicja, ślub, a ślub? <laughs> Kiedy ślub? Bardzo mi miło. Nie wiem. Słuchajcie, to zależy od kolarza, kiedy się oświadczy, może się nigdy nie oświadczy, nie będziemy chłopa tutaj zmuszać do niczego. Także nie wiem, <laughs> kiedy ślub. Na razie ten związek trwa niecałe pół roku, bez przesady. Kolejne pytanie, czy masz rodzeństwo? Tak już kiedyś odpowiadałam. Mam dwójkę rodzeństwa, starszego i młodszego brata. Czy chciałabyś tymczasowo pomieszkać za granicą? Chyba nie. Jeżeli musiałabym, to byłabym tam bardziej zmuszona. Ja jestem jakoś tak, ja nie lubię w ogóle wyjeżdżać. Słuchajcie, to, że teraz ostatnio więcej wyjeżdżam, to tylko ze względu na kolarza, zawody i to, że on lubi, a ja nie lubię i nadal podtrzymuję, że pięknie jest w różnych miejscach, podoba mi się, ale to nie jest to, co mnie tak, o, że po prostu wydamy całą kasę, żeby gdzieś pojechać. To nie. Kolejne pytanie, kochana, w którym momencie swojego życia byłaś najbardziej szczęśliwa? Teraz. Teraz, chociaż uważam, że to jeszcze nie jest pełnia szczęścia, bo wiem, do czego dążę i co bym chciała. W momencie, kiedy będzie rodzina, będzie dziecko, będzie to, nad czym teraz pracuję, to myślę, że mi już naprawdę do szczęścia nic więcej nie będzie potrzeba. Także teraz jestem mega szczęśliwa, ale zawsze może być lepiej. Kolejne pytanie, czy określiłabyś siebie jako feministkę? Mam nadzieję, że nie zasnęliście <laughs> jeszcze, a jeżeli tak, to może zacznijcie sobie sprzątać i w tle puśćcie to Q&A, tak się najlepiej ponoć słucha. Słuchajcie, jeżeli chodzi o feminizm sam w sobie, to ja określiłabym siebie jako feministkę, ale chcę od razu tutaj powiedzieć o stereotypie, żebyście sobie nie pomyśleli. Nie mam na myśli feministkę z transparentem pod tytułem faceci niech zginą, kobiety górą, z wąsem, zarośniętymi nogami i wiecie, o co chodzi. To jest stereotypowe patrzenie na feminizm. Bardziej chodzi mi tutaj o walkę o równość praw kobiet, ale nie w każdym kontekście. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ Uważam, że chociażby w kwestii zawodów są takie zawody, które powinni wykonywać tylko i wyłącznie faceci, nie kobiety i nie będę się tutaj kłócić, jeżeli chodzi na przykład o to, kto powinien być górnikiem, facet. I ja w ogóle sobie nie wyobrażam, żeby kobieta, nie wiem, wiecie, walczyła z przeciwnościami losu i żeby udowadniała <laughs> również, żeby chciała udowodnić innym, że jest tak na tyle silna jak facet. No bo nawet genetycznie, nawet biologicznie my jesteśmy tak zbudowane, że nie mamy tyle siły, żeby na przykład dźwigać jakieś ciężary czy coś. No, są prace, które moim zdaniem są przeznaczone dla facetów i są prace, które są przeznaczone dla kobiet. Jest kilka takich zawodów. Oczywiście, jeżeli chodzi na przykład o płacę, to tutaj walczyłabym o to, żeby kobiety na tych samych stanowiskach dostawały te same pieniądze. Jest coraz lepiej, ale trzeba przyznać, że bywają przypadki, kiedy kobieta jest dyskryminowana. Natomiast zaschło mi w gardle. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o ogólnie walkę o prawa, to bym powiedziała walkę o prawa ludzi. Nawet nie tyle jestem feministką, co chciałabym, żeby wszyscy mieli dobrze. <laughs> Chciałabym, żeby po prostu świat był bardziej sprawiedliwy. I o to bym walczyła. I nie tylko o kobiety, bo każdy człowiek, obojętnie czy jest facetem, czy kobietą, zasługuje na szacunek, akceptację i równe prawa. Kolejne pytanie, jakie pomadki poleciłabyś na sezon jesienny? Mam takie trzy, już Wam pokazuję. Proszę bardzo, z serii Super Stay Matte Ink z Maybelline 60, kolor Poet, 65 kolorek. To są najlepsze pomadki ever, ale te 60-65 musicie mieć. I Juicy kolor z Wibo, numer 6. I jeszcze ostatnio odkryłam z Wibo z taką papryczką. Słuchajcie, muszę sobie ją dzisiaj właśnie kupić, bo jadę do Rossmanna, bo jest promocja. Z taką papryczką numer 2 i numer 4. Rewelacja, matowe pomadki. Właśnie ja lubię takie nudziaki, takie jak mam tutaj na ustach. To są dla mnie must have tej jesieni, w ogóle są super modne, tak jak moje paznokcie, które tutaj mam. I teraz planuję sobie zrobić nawet takie ciemniejsze paznokcie, takie w czekoladę wręcz wpadające i nude usta, to myślę, jest fajne zestawienie. I ostatnie podsumowujące pytanie, <laughs> moi drodzy. Związek z kolarzem jest bardzo, widzę tutaj, gorącym tematem. Jak reagują rodzice kolarza na wasz związek, na taką dużą różnicę wieku, że jesteś starsza? Na temat wieku muszę Wam powiedzieć, jeszcze nigdy nie miałam takiego boom, żeby tyle ludzi mnie o to pytało, ale co najciekawsze, nigdy na żywo nikt nie zwrócił mi na to uwagę, tylko właśnie ludzie w internecie, więc Proszę bardzo, odpowiem na to pytanie, jeżeli jest tak ważne. Rodzice kolarza właśnie kompletnie nie dali mi odczuć tego, że jestem starsza, wręcz przeciwnie, oni bardzo mnie polubili, bardzo mnie lubią, wręcz nawet momentami mam wrażenie, że za bardzo, <laughs> co jest bardzo, co jest, zaczęłam się jąkać, bo się, słuchajcie, wzruszam, bo wiem, że mamy duże wsparcie ze strony chociażby taty Huberta, który nie mieszka w Polsce, jest za granicą. On często do nas dzwoni, jak jesteśmy właśnie na zawodach, to wręcz obsesyjnie dzwoni, pyta się Huberta o to, jak ja się nim opiekuję, czy jest wszystko w porządku, ale jak jedziemy na jakiś event mój, to jest to samo. Zawsze jest z nami duchem. Wspierają nas bardzo, tak samo jak wspierają mnie moi rodzice, więc wszyscy reagują bardzo miło, sympatycznie, również znajomi. I różnica wieku moim zdaniem w tym przypadku jest żadna, bo my się bardzo dobrze dogadujemy. Oczywiście możecie wyrazić opinię w komentarzach, jeżeli macie nawet do powiedzenia coś negatywnego, ja się nie obrażę, piszcie. Wasza wola. Dobrze, moje drogie, kończmy, bo słyszę, że sąsiad coraz mocniej wierci i chyba sam też powoli sugeruje mi, przestań już gadać. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas, że wyczerpałam tutaj odpowiedzi na zadawane przez Was pytania. Też na niektóre nie odpowiedziałam ze względów osobistych, na niektóre nie chciałam odpowiedzieć, a niektórych było po prostu za dużo i myślę, że w kolejnych Q&A o nich opowiem, bo i tak już za długo dzisiaj gadałam. Wybrałam te ciekawsze, które nigdy wcześniej się nie pojawiały. I co? Do następnych filmów. Dziękuję Wam za oglądanie. Buziaczki. Czekam na Wasze komentarze i konwersacje na te tematy, które poruszałam. Buziaczki. Pa, pa.